Janusz i Grażynka w R M F F M.
Rudy, rudy, rudy rydz.
Nowaka Grażyna, Nowaka zniszczyliście za zegarek.
Mam chętkę na rydza. Kogo?
Nowaka zniszczyliście za zegarek za, cztern-, za czternaście tysięcy, a teraz wam nie przeszkadza, że ta znajoma prezesa, ta Goss, ma zegarek za sto sześćdziesiąt tysięcy, bo się obłowiła w Orlenie.
A, ten faktycznie był taki. Janusz, oszalałeś?
Tak, tak. Pani Janinka pożyczyła kiedyś Kaczyńskiemu dwieście tysięcy i były to najlepiej zainwestowane pieniądze w jej życiu.
To jest po...
<laughs> Tak, tak.
Przestań, Janusz, co ty wiesz o pani Janince? Janka ma osiemdziesiąt jeden lat.
No.
Zarobiła na otomanie. Bambuło jedna.
Grażyna w Orlenie zarobiła półtora miliona złotych.
No.
Wiesz, ile by to zajęło przeciętnemu Polakowi?
<gasps> Nie, czekaj, niech zgadnę. Nie wiem.
trzydzieści dwa lata.
trzydzieści dwa lata.
A.
I bardzo kurna dobrze. Nikt nam nie powie, że nie dbaliśmy o seniorów.
Tak? Czemu w takim razie Grażynka Orlen nie prowadzi kampanii promocyjnej?
Mm-hmm.
Jesteśmy dumni z zegarka pani Janiny. Hej.
Janusz, ty na Orlen to tylko chodzisz po hot dogi, weź, weź się nie wypowiadaj, dobra?
No. Mm.
I siku może jeszcze.
No.
Ty się lepiej zajmij tym swoim, tym, tym.
Ty, który?
No rudym złodziejem telewizorów.
Ta?
Tusek zawiesił sobie w gabinecie telewizor, który myśmy kupili za nasze pieniądze.
Tak.
Jeszcze za rządów jaśnie oświeconego pana prezesa.
Ale, ale za państwowe kupiliście.
O, ale za nasze państwowe, Janusz, a nie wasze państwowe. Wy waszych nie macie na minusie cały czas.
<laughs> O, o.
Tusk! Do ciebie mówię! Oddaj nam telewizor i w ogóle telewizję, którą ukradłeś.
Ty się nie bój, Grażyna. Twój prezes ma budować własną telewizję.
A my nie siedzimy z założonymi rękoma, tylko do roboty się bierzemy. I będzie telewizja pana prezesa.
No.
I będzie się nazywała Jaro T V. I będą trzy kanały tematyczne.
Tak? Jakie?
Z T T V dwadzieścia cztery, B Z T V dwadzieścia cztery i N Z T V dwadzieścia cztery.
Czyli? No.
Czyli zły Tusk T V dwadzieścia cztery, bardzo zły Tusk T V dwadzieścia cztery i najbardziej prze po prostu wiadomo zły Tusk T V dwadzieścia cztery.
Tak, i może jeszcze Duduś News dwadzieścia cztery zróbcie.
O, mój drogi, od Dudusia to ty się, wiesz, od pitol, od pitol.
Mm. No.
Duduś to jest mocny człowiek. On zwołał radę gabinetową na trzynastego o trzynastej.
No. <laughs> No.
Przesądny to on nie jest, nie? <laughs> I twardo powiedział temu waszemu Tuskowi.
No.
A, Tusk, oddaj telewizor, dobra?
No.
I on powiedział tak. Daję ci dwa tygodnie, aby spokojnie się przygotować, Tusku.
No, łaskawca, dał dwa tygodnie.
No tak?
Ho, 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 oj, oj, oj.
No, tak, tak, mój drogi.
No.
Nie znasz Dudusia, wiesz, co on ma wytatuowane nad pośladkami?
No co?
Twardym trzeba być, nie miętkim.
No, no, on się tak kreuje na takiego wielkiego męża stanu, a nie jest nawet szwagrem stanu, nawet żoną stanu nie jest.
No. A nie taki wielki, już bez przesady.
Żyje tak we własnym świecie, który mu prezes kredkami wyrysował.
Dudi to jest Dudi. Weź go zostaw w spokoju, Janusz.
No.
To jest modny i młodzieżowy. Ty właśnie, miałam cię pytać.
No, no.
Bo wyście tą Dowbor wzięli na pytanie, no na śniadanie.
No tak.
Ona ruda jest.
No to i co?
A ten Antonowicz, co z nią jest?
No.
Ten młody taki.
No.
On też jest rudy.
No i co?
Czy wy już w tej Neo T V P teraz samych rudych będziecie zatrudniać?